To jest totalnie z dupy kradzież, nie?
Ty, ale to jest, ale to jest nic. Nie wiem, czy widziałeś, bo oni użyli podnośnika takiego z koszem, no zwykłego lifta.
Mhm.
Ale wiesz, co jest najlepsze? Oni ją wynajęli od jakiejś firmy i nie wiem, czy widziałeś, że gość, którego logo jest na tym lifcie, wykorzystuje to w swojej reklamie teraz.
Mhm.
Ma normalnie te screeny z tego miejsca i że wiesz, że w sytuacjach nawet niemożliwych nasz podnośnik nigdy nie zawodzi, nie?
O kurde.
<laughs> Czy coś takiego.
<laughs> Ale, ale to jest złoto wykorzystać taki chwyt marketingowy.
Dla niego, dla niego to jest złoto. Nasze podnośniki nigdy nie zawodzą, <laughs> wiesz, nie, patrzcie, wszystko może się spierdolić, nasz podnośnik zawsze da radę.
<laughs> Wynieśli podobno jakieś diamenty czy szmaragdy, które należały do Napoleona i oni podobno sobie weszli po jakimś tam dźwigu czy po rusztowaniu.
Nie, oni podnośnik taki osobowy z koszem mieli.
Czy podnośnik, właśnie, no, no, no. I, i weszli w biały, w biały dzień i po prostu i wyszli i odjechali na skuterku i nawet nikt się nie kapnął.
Mało tego, oni się gdzieś wypieprzyli na tym skuterku i tą najcenniejszą koronę, jakiejś cesarzowej, zgubili.
Mm.
Ktoś ją znalazł na ulicy.
A tak, podobno.
Kurde, to nie był Ocean Eleven, to nie byli mistrzowie chyba. To było dużo zuchwałości i dużo farta, mi się wydaje, wiesz?
Coś źle trochę świadczy teraz o całej ochronie Luwru i o tym, jak tam są zabezpieczone wszystkie eksponaty.
Trochę tak, bo, bo z jednej strony masz wrażenie takie, że jak tam mucha usiądzie na ramię obrazu, na przykład na Monalizie, to jakieś działko laserowe z, z sufitu wyskoczy i ją zestrzeli tą muchę. Ja mam takie, ja w takich miejscach mam takie wrażenie. A później wchodzi dwóch buraków przy pomocy <laughs> dobrze drabiny sobie nie podstawili.
No i,